Obraz Świnoujście z cyklu Podróże autostopem Edwarda Dwurnika, który można zobaczyć w naszym szczecińskim Centrum Dialogu Przełomy, na pewno wart jest zatrzymania się i pochylenia. Wszyscy ci, którzy uwielbiają tą prostotę, prymitywizm wręcz Dwurnika, nawiązujący do Nikifora, znajdą tam charakterystyczne dla Dwurnika akcenty. A wszyscy ci, którzy, którzy przez wiele lat żyli i żyją klimatem Świnoujścia, spotkają tam znajome klimaty, a więc klimat świnoujskiej famy, można powiedzieć wielkiej biesiady studentów, wymieszany z normalnym życiem codziennym rybaków, mieszkańców Świnoujścia. Serdecznie zachęcam do obejrzenia tego obrazu.